Promują.
Lecę już.
To podchodźmy i wybiegamy na 4.
Run boss? Dawaj, dawaj, dawaj.
No.
Nie ma kul, kurwa mać! Nie, no nie! No nie ma kul, jak ja już widziałem, jak wygrałem tą rundę przecież. Leży z mida.
Jest jedna B.
Leży z B. No i teraz nie wiem, co mam ze sobą zrobić.
Biegnie na B.
Sprawdzę mnie. Kurde, jakaś ciężarówka mi przyjechała, nic nie słyszę. Leżą, k***y. Ale ich na***ałem teraz.
Aha, i nie mają pieniędzy teraz. Wygrałeś tam mecz właśnie.
Paka. O ja jebie, Tomek, ty pizd...
Jeden był kurnik.
Młody talent w akcji 1 na 1 sytuacja.
K***ny wąs, zobacz, jak idzie.
Cicho, nie mówcie już mu nic. Jaki refleks!
No tak.
Stary gruba jak
A, chłop celuje w nogi, k***a, i głowę daje.
Nie, w głowę celowałem. W głowę celowałem! Drop.
Weszli i długa.
Ja dzisiaj to nie jest mój dzień, powiem ci niestety. Ale ja nie zrobiłem tak, że...
Nie widzę nic.
Ja też.
Ale może nie
No pesteczka ładna mu siadła, to trzeba przyznać.
No, znaczy, dobra próba, paka została. Zeskoczył mi, u mnie.
Tak, jest smoku i tak.
No k***a, nie wiem dlaczego. No nie wiem. Nie! Rondola, co tu się odpaliło w tej rundzie?
Ja mi skróciłem, a kuku.
No pięknie.
Izak, nagrałeś to? Musisz...
Jezusie. Jezusie, ej, co to jest cudowne, że go obiłeś, powiem ci.
Z busta cię nie zabije jak coś.
Nie?
Chyba, że to
No, zajebiście.
Gdzie jest?
Na buście. Tak mnie z busta nie zabije.
Pewora mówiłem.
Aha. Skąd ja mam że mówi do Pewora? Daję ci smok palaka do lewej i wjeżdżasz w to do prawej. Flaszuję. Dostałeś w plecy moim mołotowym, no!
Albo koleż, tak. Schody. Obite do zera.
Izak, widzisz go.
No wiem, że go widzę. Ale on mnie nie widział, wiesz?
Izak, jak się wejdzie na twoje konto, to na Steam Helperze pokazuje, że masz skinów za 350 tysięcy.
Ale złotych?
Tak. No złotych, złotych, no już nie przesadzajmy, nie? Ale no,
No Izak mógłby pożyczyć jakąś kostkę.
Ta, a czekaj, a najlepsze, że Menelica krakowska z kompa ma ile? Poczekaj.
Z kompa Menelica.
Ale z komputera czy że z kompy jest?
Mateuszowi przelicza na niecałe 100 tysięcy tylko. Ostatnio mi się wydaje, że miałeś więcej, dużo sprzedałeś chyba.
No, a później Pago pyta mnie, gdzie kupiłem tego grilla.
Sprzedawałem skin, żeby mieć na wódkę do Janusza na domówkę.
Na pewno nie. Znaczy ja bym się nie zdziwił, jakbyś to akurat zrobił, bo ty swojej złotówki swojego portfela nigdy byś nie wyciągnął dla kolegi.
To na wódkę we Frantiku chyba.
No, a właśnie, bo to jeszcze...
Płaciłem przy kasie, mówię, można trader?
Możecie wchodzić drzwiami?
Może jest, smokuję.
Mini Majki rampa wchodzili. Palę beczki. Fleszuję ci.
Zostaw mnie, Izak.
Dobra.
Dawaj.
To ja, to ja. Szybo był. Podejdźcie sobie na galę. Może zostać w ręce, niech zostanie jeden, a reszta no, chodźcie na galę, do B. No, nie rozumieją, no.
Proszę wam Majka zara.
Halo, halo, wołałem was na B!
Poszedł flash. Dawaj.
Przecież k***a jestem. Ja się nie słuchałem, się nie chcę tak grać.
Smokuję lewą stronę. Masz pakę, Pago, plantuj.
No wiem, ale jest palak.
Nie blokujcie mnie!
Jaki palak? Tu nie ma palaka!
Sraki k***a był na besie, no!
Pago flesza.
Tu nie ma palaka! Plantuj tę bombę!
Dwóch CT, dwóch CT.
Patrzę długo.
Pago, prześlij tego smoka porządnie.
Nie no, k***a mnie.
Cicho!
Nie no, 3 na 1.
Leżą!
Ty wiesz lepiej.
Dajcie im po bombę. Niunia. Mama ma twojego niunia. Dał ci, jak będziesz szła spać.
Nie.
Lucyjka, proszę tutaj grzecznie. U mnie w pokoju. U mnie w pokoju.
Nie, niunia.
Ale u mnie w pokoju się nie robi awantur. U mnie się nie rage'uje, wiesz? U mnie jesteśmy spokojni i mili. Miraża gramy. No bo to już mi się humor s***olił. No przecież k***a! Kłócę se Pago, k***a macie. Przecież on ma 20 cm wzrostu, jak kucnie, no. Ty no, chłop mnie skrócił tutaj, no co jest? Dwóch tam stoi i chłop mnie tu skraca i nikt kurwa nie widzi tego.
Biegnij, biegnij, biegnij za nim, za daleko jesteś.
Brama leży.
No, smokuję bramę.
Jest za biku, za boksem blisko.
Nie wiem, no.
Zaraz bramę dorzucę.
Brama, brama wyszedł, wyszedł.
10
Kurwa, no co oni robią? Nie, ciągle zero. Kurwa, jak ja nie zabiłem tego Pawełczaka piździelca. Kurwa mać! No kurde, konsola mi się odpala.
O kurwa.
Dżungla ma zajętą.
Zakery.
Dżungla było.
Izak Kozak, Izak Co jest?
Zakery.
Pozdrawiam TikToka.
I jeszcze Saju wcześniej pisał, to jest ta karma dla kurwa Wełczaka.
No i za kawutkę.
A snax się nauczyłem.
Czekaj, ja wejdę do ciebie na ekwipunek, zobaczę, jak to tam wygląda.
Bo ty mi kiedyś kosę dałeś.
Ja?
Piotrek, pożyczyłbyś kosę.
No.
Pożyczyłem?
Nie, dałeś mi za mecz na trainie.
A, no tak, no, to flipside, znaczy to takie.
I ja ją przegrałem na ruletce.
To jeszcze raz, bo nie ma.
A Saju kałaszka ma, rozumiesz?
Panowie, Wyleciały rękawice, chciałem powiedzieć.
Pożycz jakąś koskę.
Co? Z czego?
Ze skrzyneczki.
Jakie?
No czerwone. 1475 zł.
Tak.
Znajdowali nas. Ja pierdzielę.
Jakieś mi.
<laughs> Ja pierdzielę. Fajnie nam się stają pufierz na dywanach, powiem ci. No pato, k***a. I jeszcze zobacz jeszcze info jego tutaj jakie było.
No już nic nie chciałem mówić, nie?
Graty jakieś. Naprawdę.
Chyba Rodka, ja.
Dywan, dywan.
Może mieć jeszcze jeden mi.
Piachu już.
Ja jeszcze w ogóle wracam sobie do BS-a, bo Psajo mówi coś tam dywan, sobie jeden wyskoczył, wracam do BS-a, a tam dwóch chłopów w piachu już jest.
No właśnie widzę.
To by się na pewno uda chyba. No nie wiem. Ty dobrze grasz? Czy ty lepiej grasz od taty, czy nie?
Tak.
Mhm.
Ale
Jeden przy krótkich.
Krótkie.
Co to było? Szczyty. Co to było? O Boże. Nice try, Mateusz, dobrze, prawie. No on jest celowany.
Kurwa robisz ty?
Blisko. Nie no, k***wa mać, rampa.